Siemanko, siemanko. Słuchajcie, no nastąpił czas meczów reprezentacyjnych. Wiele ciekawych wyników padło w Europie, no ale nas najbardziej interesował ten wynik z Portugalią. No i nasza reprezentacja w mieście Porto na stadionie Dragao niestety nie popisała się, przegrywając mecz 1-5. Wbrew pozorom temu, co mówią, co się słyszy w mediach oraz w tak zwanej opinii publicznej, nie zamierzam tak naprawdę grillować ani piłkarzy, ani sztabu szkoleniowego. Chciałbym się pochylić nad problemem mediów w Polsce i to mediów na platformie YouTube, mediów w telewizji publicznej. Jest to moim zdaniem hańba. Hańba, co tak naprawdę się dzieje, ale po kolei. Polska przegrywa mecz 1-5. No i tak naprawdę zadajmy sobie jedno podstawowe pytanie. Czego tak naprawdę wy, czyli ja wiem, ale nie wiem, czego wy spodziewaliście się tak naprawdę po spotkaniach z jedną z najlepszych reprezentacji na świecie. Ja nie wiem, czy Portugalia, ranking FIFA rankingiem FIFA, ale czego się spodziewaliście po dwumeczu z Chorwatami czy z Portugalią? Z Chorwatami poszło całkiem nieźle, o 0-1 i 3-3. No z Portugalią w sumie wynik tego dwumeczu 2-8. Ale Portugalia, słuchajcie, to są artyści futbolu. To jest jedna z najlepszych reprezentacji na naszym globie w piłkę nożną. Porażka 2-8 nie jest tak naprawdę hańbą i jest tak naprawdę jest delikatnym wynikiem i obrazem tego, jaka przepaść dzieli naszą piłkę od piłki portugalskiej. Nie zamierzam tutaj zachwalać Portugalii, bo nad tym spuszczają się, przepraszam za słownictwo, inne YouTube'owe kanały oraz pewnie inni dziennikarze, w ogóle <laughs> elokwentni, przepraszam, ludzie, którzy zajmują się w ogóle piłką. Niemniej porażka z Portugalią 1-5 jak najbardziej mi wydaje się być wynikiem zupełnie naturalnym. Tym bardziej na to, że naszej reprezentacji nie stać na dużo więcej. Moim zdaniem nasza reprezentacja, nawet gdyby spadła do dywizji B Ligi Narodów, również tam nie radziłaby sobie najlepiej. Nie jestem przekonany, czy by tam zajęła drugie miejsce w swojej grupie. Tam też grają całkiem niezłe reprezentacje. Swoją drogą, nasza reprezentacja grając w dywizji A robi krzywdę sobie i nam oraz tym dziennikarzom, za chwilę o którym powiem, bo no jest to przepaść. Słuchajcie, Portugalia, ostatnie Mistrzostwa Europy, ćwierćfinał, rzuty karne z Francją, no otarli się o półfinał. Ostatni mundial, ćwierćfinał, rzuty karne z Marokiem, otarli się o półfinał. Jedna z czołowych drużyn tych turniejów, w których rozgrywają swoje spotkania. Kim jest Chorwacja? No, dwa ostatnie mundiale wystarczy wymienić. Finał w Rosji w 2018, 6 lat temu, trzecie miejsce 2 lata temu w Katarze. No to też nie jest byle kto. Tam chorwacka piłka ma swoje problemy, mają chyba też taki delikatny dołek, tym bardziej ostatnia porażka ze Szkocją na to pokazuje. Ale no i tyle właściwie o tym. Największy problem, jaki mamy, to są media. To są media, które Zobaczcie mi, że się jąkam, staram się jakoś tak zebrać myśli. To są media, które sprzedają nam informacje nie tyle zakłamane, ile zupełnie niepotrzebne, nie na miejscu i totalnie chybione. Bo mówienie o spodenkach Bułki, znaczy można, okej, można wspomnieć w formie żartu, można wspomnieć o zmianie Świderskiego, można wspomnieć no, o tym problemie z niewpisaniem go w protokół. To się zdarza. No, komu z was w pracy się nie zdarzają babole? Każdemu z nas. Jestem przekonany, że gdyby 38, znaczy no, to jest mnóstwo dzieci, no ale gdyby wszyscy pracujący tak naprawdę usiedli i zastanowili się nad sobą, komu w życiu, w pracy nie zdarzył się jakiś głupi babol. Wszystkim nam się zdarzają babole. Owszem, mamy w pracy artystów, w swoich zawodach mamy w pracy totalnych nieudaczników w swoich zawodach, mamy ludzi zupełnie przeciętnych, tak jak ja, przyznaję się do tego, w swoich zawodach i nie jest mi z tego powodu wstyd, po prostu robię to, na co pozwalają mi umiejętności oraz, nie wiem, mój łeb. Natomiast pochylanie się nad problemem Świderskiego już przez 2 dni, z problemu, którego tak naprawdę nic nie wynika, bo nawet gdyby ten Świderski przy tym wyniku 0-2 wszedł na drugą połowę, bo w tej drugiej połowie, czy cokolwiek to by zmieniło? Absolutnie nie. Czy gdyby Bułka grał w spodenkach z numerem 12, czy cokolwiek by to zmieniło? Również absolutnie nie. Tak naprawdę to są zupełnie niepotrzebne, poboczne tematy, o których w ogóle nawet nie warto mówić. I to jest robienie krzywdy przede wszystkim nam, kibicom, bo troszkę media typu meczyki, typu... Znaczy meczyki nawet zostałem w spokoju, nawet sobie posłuchałem dzisiaj, tam jeszcze nie jest tak najgorzej. Ale kanał sportowy, słuchajcie, prócz Artura Wichniarka, którego osobiście bardzo lubię, ale wbrew pozorom, prócz Artura Wichniarka, wszyscy dziennikarze, a jeszcze oczywiście zdjęcie Zielińskiego z Cristiano Ronaldo też był wielkim problemem. Zaraz przejdziemy do dzisiejszej konferencji, tam słuchałem dzisiejszych pytań również dziennikarzy. To są zupełnie tematy poboczne, niepotrzebne i zwróćcie uwagę, najważniejsze jest to, że w ogóle nie mówi się o samych Szkotach, o meczu ze Szkocją. Może się troszeczkę powtarza czasami o tym, że będziemy grali w poniedziałek ze Szkocją, że drużyna musi się odbudować, że drużyna... Sztab szkoleniowy doskonale, znaczy mam nadzieję przynajmniej, że sztab szkoleniowy doskonale wie, co robi. Niemniej media głównie żyją, jak widać, z totalnie beznadziejnych i głupich tematów, które są zupełnie w opinii publicznej niepotrzebne, bo każdemu, że tak jak nie pamiętam nazwiska osoby, która się tym zajmowała, wybaczcie mi, w każdym razie następca Kwiatkowskiego, który zapomniał wpisać do protokołu Świdra. To się zdarza, naprawdę, tym bardziej naprawdę i bez względu na to, czy Świder by wszedł, czy by nie wszedł na boisko, dalej widmo oraz światło tej porażki było jakby coraz bardziej widoczne, prawda? Chociaż widmo nie może być widoczne, widmo może być potencjalnie wykrywalne. Niemniej, <laughs> słuchajcie, aha, no i dzisiaj była ta konferencja reprezentacji.
Na której był chyba Zielu, był tam, zdaje się, Bułka, był właśnie ten człowiek od tego nieszczęsnego protokołu oraz ktoś jeszcze, zdaje się, nie pamiętam dokładnie. Słuchajcie, no ale to no, sobie nawet nie jest istotne, kto był na tej konferencji. Najważniejsze jest to na tej konferencji, co tak naprawdę tam się takiego wydarzyło. No i oczywiście rozpoczęły się pytania. Pytanie numer 2 do zawodników to było albo pytanie o spodenki, numerem 1 czy tam 12 do Bułki, który wyraźnie odpowiedział dziennikarzowi, chyba TVP, czy nie ma ważniejszych, czy nie ma bardziej odpowiednich pytań, na które mógłby zadawać. No skoro już jest ta konferencja, no to czy już nie ma poważniejszych pytań, które mógłby zadawać? I jedno tam z tych jednych z pierwszych pytań do Zielińskiego było, czy uważa, że odpowiednie jest to, żeby robić sobie zdjęcie z Cristiano Ronaldo na płycie boiska. Naprawdę, naprawdę, czy to są najważniejsze rzeczy, o których dziennikarze TVP mogą zadawać pytania? Czy to są najważniejsze pytania, które mogą dziennikarze zadawać zawodnikom przed meczem ze Szkocją? Czy naprawdę z tych pierwszych pięciu pytań nie należy zadawać pytania o mecz ze Szkocją, o taktykę ze Szkocją, o tym, kto ewentualnie może zagrać ze Szkocją, jakie widzą zagrożenia w meczach ze Szkocji. Słuchajcie, Szkoci to są zawodnicy grający w Premier League oraz w szkockiej lidze, wiadomo. No i w tych niższych ligach angielskich. Niemniej to jest bardzo groźny zespół. To jest groźny, to jest zespół, który ostatnio grał Chorwację. Nie ma w ogóle pytań o Szkotów. Nic. Nie. Przepraszam za tą monetę, odkładam. Co jest, przyznam, no, wkurzające, bo media widać ewidentnie żyją z tych clickbaitów, którymi ciągle nas karmią i zupełnie odchodzi się od najważniejszych tematów. Ja wiem, że piłka nawet nie jest ważna tak naprawdę na świecie, nie jest najważniejsza. Owszem, są tam duże pieniądze, niemniej widać ewentualnie, w którą stronę idą media. I ja osobiście, jeżeli mógłbym wam doradzić, przestańcie w ogóle oglądać, przestańcie robić im zasięgi, bo robią z was idiotów. Robią ze mnie idiotę, bo to oglądam, chociaż tak naprawdę już słuchając wiedziałem doskonale, w którą stronę to idzie. Ale też wielu z was daje się na to nabierać i potem rzeczywiście sami się ludzie nakręcają. To Bułka miał niespodzianki, tam Świderski nie wszedł, bo ktoś zapomniał wpisać do protokołu. To są tak rzeczy nieistotne, które nie miały żadnego znaczenia na wpływ na to, co się działo na boisku. A z drugiej strony mówiąc, jakkolwiek inaczej, jaki wy sobie też wynik z Portugalią wyobrażaliście? No, ja osobiście sobie wyobrażałem 0-3, 1-3, 1-5, trudno, zdarza się. Portugalia to jest jedna z najlepszych drużyn świata. Jest tam Cristiano Ronaldo, Leao, Bruno Fernandes i tak dalej, i tak dalej. Tam są, słuchajcie, najlepsi zawodnicy na świecie na swoich pozycjach. A jeżeli nie najlepsi na świecie, to na pewno absolutnie światowa czołówka. U nas w reprezentacji nie ma ani jednego zawodnika, bo Robert Lewandowski jest aktualnie kontuzjowany i niestety nie jest w no, Nie jest teraz na spotkaniu reprezentacji, zabrakło mi słowa, przepraszam. Niemniej, czego wy oczekujecie? Tak naprawdę. No, ja prawdę powiedziawszy, po meczach z Chorwacją i z Chorwacją i z Portugalią nie spodziewałem się tak naprawdę żadnego punktu. Tym bardziej, że nawet chyba się dokładnie o tym mówiło. Od początku tak naprawdę tej Ligi Narodów mówiło się o ewentualnych trzech punktach, czy ewentualnie czterech punktach ugranych na Szkocji lub ze Szkocją, no bo remis ze Szkocją no to nie jest ugrany, to wiadomo. Także tak, jedyną rzeczą, która nam pozostaje, to jutro po prostu walczyć z tymi Szkotami, którzy naprawdę potrafią grać silną, fajną, pomysłową piłkę. Zresztą nie zapominajcie też, w jaki sposób Szkoci dostali się na Euro 2024, gdzie zagrali, no tam już zagrali kiepski futbol, rzeczywiście, coś tam nie zatrybiło. Niemniej piłkę grają naprawdę dobrą. No chociażby efekt jest tego taki, że ograli ostatnio Chorwatów, prawda? To o czym świadczy. Faworytem jutrzejszego spotkania absolutnie nie są Polacy. Moim zdaniem faworytem są Szkoci. Z tym, że Szkoci ten mecz po prostu muszą wygrać. Nam wystarczy tylko remis, żeby później ewentualnie zagrać w kolejnych repasażach tej Ligi Narodów Grupy A. No i tutaj się nasuwa pytanie, czy tak naprawdę ta grupa A jest nam potrzebna. Wybaczcie, teraz w tym zdaniu pozwolę sobie przekląć, ale bo nie potrafię inaczej. Moje pytanie, czy gra reprezentacji Polski w dywizji A jest tak naprawdę nam potrzebna, bo będziemy dostawali w pierdol. Będziemy tam dostawali, będą dwie wykurwiście silne drużyny, typu Chorwacja, typu Portugalia, typu Anglia. Anglia na pewno awansuje teraz do A sportu. Będą Niemcy, będą Włosi, będą Francuzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A w grupie B będziemy mieli drużyny dalej, dalej całkiem mocne. Czechy, Szwecja i tak dalej. To też nie są w ciemię bite ekipy. I jestem przekonany, że jeśli polska reprezentacja spadnie do dywizji B, to będzie jak najbardziej, już będzie już w swoim jakby tym koszyku drużyn, z którymi mogą cokolwiek powalczyć. Aczkolwiek o awans stamtąd też bym na waszym miejscu nie liczył, gdyż to też są bardzo silne, wyrównane zespoły. <laughs> Także moim zdaniem, gdyby drużyna reprezentacji Polski spadła do gry, do dywizji B, tak naprawdę wyszłoby nam to tylko na dobre, gdyż rozgrywanie dalej, jakby nie patrzeć, tych meczów towarzyskich będzie odbywało się już bardziej na zasadzie wyrównanych zespołów. Nie będziemy jechać do Portugalii, nie będziemy jechać do Chorwacji, nie będziemy jechać do Niemiec czy Francji, bo nigdy nie wiadomo, jakie będzie następne losowanie, tylko będziemy jechać na przykład do Szwecji, do Czech, do Grecji, do tego typu zespołów. Niewykluczone, że te zespoły zagrają w dywizji A. Niemniej dywizja B jest jak najbardziej na nasze możliwości. Prawdę powiedziawszy, wolałbym, żeby Polska tam grała, niż znowu w grupie A i dostała w pierdol. Takie jest moje zdanie. Dobra, także słuchajcie, chyba tyle na ten temat.
I mam nadzieję, że jutro czy pojutrze sobie na pewno coś tam pogadam na temat ewentualnych, co ewentualnie czeka naszą reprezentację. Bo jest to temat narodowy, jest to temat publiczny, jest to temat powszechny i musimy się, my jak kibice oczywiście, bo te tematy, nie oszukujmy się, w ogóle nie są ważne w życiu człowieka. Te tematy nie są absolutnie poważne. Tam jest po prostu wielkie pieniądze i dlatego o tym się tak bardzo mówi. Piłka nożna nie jest w ogóle potrzebną rzeczą w życiu człowieka, a tym bardziej nas kibiców. Moglibyśmy tą całą swoją energię, którą poświęcamy na oglądanie meczów i ewentualnie godziny dyskusji poświęcać na własny rozwój. Uwierzcie, dużo lepiej byście na tym wyszli. Bo piłkarze, jak i sztaby szkoleniowe i tak dalej mają nas tak naprawdę wszystkich w dupie. Tyle na ten temat. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.